Oba zespoły łączy fakt, że jeszcze niedawno występowały w Ekstraklasie. To nie tak odległa historia, mówi czołowy gracz wrocławskiej siódemki.
No, pamiętam te czasy, Oborniki Wielkopolskie grały w Ekstralidze, mają dobrych zawodników, tym bardziej ten zespół teraz jest na miejscu piątym w naszej lidze, więc na pewno przyjadą do nas tutaj do Wrocławia walczyć o 2 punkty i na pewno się tak od razu nie poddadzą. Wiem, że jest jeden zawodnik, który grał w Ekstralidze, jest to Witaszek, obecnie powrócił z Niemiec. Jest to zawodnik, który ma jakby tutaj warsztat dobry jako zawodnik, ale myślę, że ten zespół jest jak najbardziej do grania.
W poprzedniej rundzie zespół prowadzony przez Tomasza Folgę pewnie pokonał Spartę w Obornikach Wielkopolskich 41-29. Teraz ekipa śląska znów będzie faworytem spotkania. Niedzielny mecz oraz związane z nim atrakcje dla kibiców w hali Orbita rozpoczną się o godzinie 14:30.